Jesteśmy na boisku sportowym w Czernicy. To jest boisko sportowe, właściwie taki mały stadion w tej miejscowości, ale lata świetności tego boiska dawno już minęły. Płyta jest co prawda wykoszona, ale ta płyta nie ma nic wspólnego z boiskiem, jest niebezpieczna, można połamać nogi. Dookoła tego boiska jest bieżnia, a właściwie była, gdzieniegdzie jeszcze prześwitują krawężniki wyznaczające tę bieżnię, ale jest ona zarośnięta, nierówna. Czemu o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że można to miejsce odmienić i może tutaj powstać bardzo piękny kompleks sportowy. Taki kompleks kosztowałby 600 tysięcy. Gmina musiałaby wyłożyć na to 300 tysięcy swoich pieniędzy, a 300 tysięcy byłoby funduszy zewnętrznych. Opodal tego boiska, bo nie wszyscy w naszej gminie wiedzą o tym, jest szkoła, do której chodzą dzieci z 5 miejscowości. To jest chyba druga co do wielkości szkoła, a może w ogóle pierwsza co do wielkości szkoła na terenie gminy Czernica. No i te dzieci nie mają absolutnie żadnego przyzwoitego boiska przy szkole. Taki piękny kompleks Orlik powstał w Kamieńcu Wrocławskim i jest on non-stop wykorzystywany i tam młodzież gra do późnych godzin wieczornych, czasami nawet nocnych. Młodzież szkolna intensywnie korzysta z tego boiska. No i chyba jest czas na to, żeby zadbać o zdrowie i kondycję fizyczną młodego pokolenia, bo ono jest coraz bardziej rachityczne. I chyba jest czas pomyśleć o tym, żeby w każdej szkole taki kompleks dobry był we wszystkich miejscowościach naszej gminy, bo z tym jest nie najlepiej. No i czas pomyśleć, żeby takie kompleksy sportowe były w poszczególnych miejscowościach dla zdrowia mieszkańców, bo widzimy coraz częściej, że biegacze biegają po ulicy, jest to niebezpieczne i dla nich niezdrowe. A gdyby tutaj powstała tartanowa bieżnia na tym boisku właśnie, gdyby powstała piękna nowa płyta, gdyby tam za moimi plecami jest taki wzgórek, gdyby powstały siedziska dla kibiców, to to byłby piękny obiekt sportowy, który by służył bardzo, bardzo wielu mieszkańcom, nie tylko z Czernicy, ale prawdopodobnie przyjeżdżaliby mieszkańcy też innych miejscowości, którzy nie mają jeszcze takiego kompleksu, tak jak do Kamieńca przyjeżdżają no, mieszkańcy innych miejscowości i korzystają z Orlika. Orlik jest już wypełniony i on więcej osób chętnych do uprawiania sportu już nie przyjmie. Natomiast to miejsce no, byłoby doskonale, gdyby można było zrobić, zwłaszcza że można na to pozyskać fundusze zewnętrzne. Puentując całą tę moją wypowiedź, należy powiedzieć tak, że w dzisiejszym czasie należy zadbać o kondycję fizyczną, powtarzam raz jeszcze, oraz to, żeby młodzież oderwać od komputerów, oraz to, żeby młodzież nie wałęsała się pijąc piwo i szukając taniej rozrywki, tylko żeby mogła fizycznie Wyżyć się właśnie na takim placu sportowym. Na ostatniej wspólnej komisji, jak już Państwu pokazywałem w materiale filmowym, podjęto decyzję o budowie takiego stadionu wielofunkcyjnego w Czernicy i właśnie dzisiaj zrobiliśmy sobie taki przyjacielski tutaj rekonesans, żeby zobaczyć obiekty tego typu, które są blisko nas. Jeden z takich obiektów jest w Twardogórze. Zresztą to jest w ogóle fantastyczny obiekt, muszę powiedzieć, bo tutaj jest hala widowiskowo-sportowa. Tutaj też jest także hotel przy okazji tego kompleksu. Pieniądze były, jak patrzymy na tablicę, pozyskane z Unii Europejskiej, pieniądze były także z totalizatora sportowego. Powiem tak, no jestem pod tak wielkim wrażeniem tego obiektu, że marzyłoby mi się, aby w naszej gminie taki obiekt sportowy z prawdziwego zdarzenia powstał. No i żeby to po prostu tętniło życiem. Tutaj wszedłem do pani sekretarki, więc są pracownicy, ten obiekt jest pilnowany, tutaj odbywają się zajęcia właśnie w niedzielę, w dni wolne od pracy. No i wszyscy mieszkańcy Twardogóry mogą tutaj po prostu z tego obiektu korzystać. Fantastyczna sprawa, zachęcam wszystkich radnych naszej gminy, być może nowe władze, które będą, może będzie taka optyka zbudowania takiego czegoś ponadczasowego, dobrego dla naszego zdrowia fizycznego, dla dbania o siebie, takiego obiektu. Mówię, jestem pełen wrażeń, jestem pod bardzo wielkim wrażeniem, no i marzyłby mi się taki obiekt na terenie naszej gminy.